Szanowni Państwo, cytując autora dzisiejszej wystawy, nigdy nie jest tak jak zawsze, więc dziś też jest inaczej, wyjątkowo, a to za sprawą ekspozycji, którą mamy przyjemność Państwu <clears throat> zaprezentować. To niezwykłe spotkanie, to spotkanie, które odbywa się dzięki autorowi tej wystawy i jest dzisiaj z nami. Ogromny talent i nietuzinkowa osobowość Mirosław Kuźma. Pozwólcie Państwo, że teraz już z artystą przywitamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Witam gości, którzy do nas dzisiaj przyjechali specjalnie, Mirku, na Twoją wystawę. Witam mieszkańców Kamiennej Góry i okolic. Radę Miasta reprezentuje dzisiaj pani radna Danuta Kurnyta. Dzień dobry. Jest z nami również przewodniczący Rady Powiatu, pan Marek Dańczak. Dzień dobry. Witam honorowego obywatela miasta Kamienna Góra, pana Bogdana Adamusa. Witam panią dyrektor Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Gminy Kamienna Góra, panią Aldonę Słupską-Czerniak. A obok stoi pan dyrektor Centrum Kultury w Kamiennej Górze, pan Piotr Słowiński. Witam artystów, witam sympatyków muzeum, witam, Mirku, twoich znajomych i przyjaciół, bo jest ich tutaj dzisiaj wielu. Proszę Państwa, Mirosław Kuźma urodził się w Legnicy, jest rzeźbiarzem, rys- rysownikiem, plakacistą, scenografem, grafikiem, więc człowiek wielu, wielu talentów. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku związany z międzynarodowym konkursem rysunku satyrycznego Satyrykon, gdzie zdobył sześć nagród, w ty- siedem już? Czy, o, <laughs> siedem, w tym tą y, <clears throat> Najwyższą, czyli, czyli złoty medal. trzydzieści, ponad trzydzieści wystaw indywidualnych w kraju oraz wystawy za granicą w Norwegii, w Anglii, w Irlandii i Szkocji. Należał do Szkockiego Stowarzysze- Stowarzyszenia Artystów Szkockich. I jeszcze ma jedną pasję, o której mam nadzieję też nam krótko opowie. Od kilkunastu lat współpracuje z środowiskiem naukowym archeologów i rekonstruuje graficznie pochówki średniowieczne, ponieważ Mirka już od wielu lat pasjonuje ta historia dawna, czyli historia średniowiecza, historia Słowian, historia Wikingów. Tak jak powiedziałam, człowiek wielu talentów, bo nie tylko znakomity rysownik, scenograf, ale również przeczytałam w twoim, biog- w swoim biogramie, że otrzymałeś również nagrody w konkursie poetyckim oraz, tak, <laughs> oraz bierze udział w... Także Mirka można też zobaczyć na scenie jako performatywny ilustrator sceniczno-estradowy. No cud... O, o, estradowo-sceniczny, cudowny zlepek, <laughs> zlepek słów. W skrócie pies, no to Państwo, <laughs> no to, to, to łatwiej bym zapamiętała, gdybym znała skrót. <laughs> Więc, więc proszę Państwa, Mirka można zobaczyć także na scenie. Prezentował już swoje rysunki w Kamiennej Górze wiele, wiele lat temu. Ja w muzeum nie pamiętam wystawy, więc na pewno to było, to było bardzo dawno, więc tym bardziej bardzo się cieszę, że ta, tę wystawę możemy dzisiaj zaprezentować Państwu. O wystawie i o tym, czego nie powiedziałam o autorze, najlepiej powie sam, sam autor wystawy. Mirku, zanim Ci podziękuję za to, że ta wystawa, że tę, że tę wystawę mogliśmy, mogliśmy zaprezentować w naszym muzeum, oddaję Tobie głos.
<clears throat> Długo się zastanawiałem, co, co ja tu robię i, i co ja właściwie mam powiedzieć. Słychać mnie?
Może bliżej mikrofon.
Aha. I tak sobie pomyślałem, że skoro już tu jestem, wywołany przed publicznością, wypadałoby powiedzieć coś, co ma sens, bo, <laughs> bo tak generalnie to w tych wszystkich środkach przekazu słyszymy mnóstwo głosów, ale które nie do końca jakiś sens przekazują. I tak nawiązując do tego, do naszej zresztą rozmowy telefonicznej, chodzi o te akurat te dwie prace, co tu są. To taką mam historię Nie chcę, będę się starał to, że tak powiem, szybko i w skrócie opowiedzieć, ale nawiążę do jeszcze wcześniejszej historii, bo otóż y, dawno temu miałem wystawę w Dąbrowie Górniczej, zanim, zanim Dąbrowa Górnicza stała się sławna z innych powodów. W każdym razie miałem tę wystawę i był tam redaktor, pojawił się redaktor, dziennikarz z Radia Katowice. No i zaczęliśmy rozmawiać na temat e, sztuki, na temat karykatury, kondycji dzisiejszej satyry, ponieważ te prace są takie około satyryczne. I w końcu atmosfera się zrobiła bardzo przyjazna, było trochę dżinu. Przeszliśmy na tematy historyczne i nawiążę do tego, dlaczego akurat te dwie prace z tamtą historią zaraz powiążę. Bo zeszliśmy na temat czasów Henryka ósmego i Holbeina, Hansa Holbeina młodszego, który namalował jego czwartą żonę w sposób bardzo, że tak powiem, glo, gloryfikuj, wyidealizowany, o może tak. I ponieważ dostał zlecenie, pojechał do, do księstwa w Klewę i tam, tam namalował tę księżniczkę, Annę Kliwijską. Przywiózł ten portret zacny. Henryk ósmy był, był zachwycony. No i zaprosił tę, tę księżniczkę w, w celach matrymonialnych. No i niestety prawda okazała się zgoła inna, bo na żywo wyglądała zupełnie inaczej. Do tego stopnia inaczej, że dożywotnio dał jej od razu uposażenie, oddał jej jakiś zamek i nie chciał jej więcej widzieć. Taki eksternistyczny rozwód. I wówczas powiedziałem temu dziennikarzowi, że gdyby w tamtych czasach na dworach byli malarze, którzy z zacięciem karykaturzysty, być może takiego dyplomatycznego faux pas by nie było. Ale niestety stało się inaczej. I nawiązując do tego, że te dwie prace były też w jakimś sensie, miały swojego mecenasa, te konkursy, na które wysłałem, organizowane były przez Muzeum Karykatury i sponsorami tego, oni zawsze mają jakiś dziwny klucz, znajdują sponsorów, którzy to spodziewają się satyry, ale która by nie obrażała w żaden sposób. Tylko żeby też gloryfikowała, tudzież Wzbudzała właśnie jakieś... Ale satyra na tym nie polega. Satyra jest pewną formą krytyki. No i tutaj mamy ten dysonans. Czasy się zmieniają, ale sponsorzy i ci, którzy decydują o tym, jak prace mają wyglądać, no niestety tu się nic nie zmienia pod tym względem. Bo na przykład jeśli chodzi o telemagię, to sponsorem tego konkursu była Telewizja Polska, więc nic.
Nie wygrałeś?
A tego drugiego konkursu sponsorem była Giełda Papierów Wartościowych. Też nic nie wygrałem. I tak pięćdziesiąt lat później bodajże pojawił się po śmierci Henryka ósmego pojawił się niejaki Szekspir, który ponoć to są jego słowa, jego zdanie, gdy uciszono mądrość błaznów, błazeństwo mędrków wzrosło niepomiernie. I tak się zastanawiam, że dzisiaj kolejny, mamy, znowu żyjemy w jakichś czasach, gdzie wolność wypowiedzi jest blokowana poprzez poprawność polityczną, poprzez jakieś mm, uwarunkowania w sensie takim publicznym, gdzie nie możemy, my jako twórcy, jako ludzie, nie możemy wypowiadać już swojego zdania, żeby czasami kogoś nie urazić. A tych elementów i tych przestrzeni jest coraz więcej. Właściwie żyjemy w czasach, gdzie się nam knebluje wolność wypowiedzi. Jestem przeciwny takiemu myśleniu, więc źle to wróży, ale się tym specjalnie nie przejmuję, ponieważ już za czasów właśnie Henryka ósmego, za czasów Szekspira i następnych czasów również dalej jest to samo. Błazna ostatniego, z tego co wiem, uciszono w drugiej połowie w Anglii, z etatu usunięto go w drugiej połowie siedemnastego wieku. Rewolucja francuska usunęła błazna we Francji. No i tak gdzieś, ci, gdzieś ta rola tych błaznów zniknęła po drodze historii, na kar- z kart historii. Także jak gdyby zamykając to wszystko w jedną klamrę, życzę Wam na koniec do wyrażania, do jak gdyby nie obawiania się wyrażania własnych opinii, z podkreśleniem na własnych, a tym, którzy się obrażają, życzę większego dystansu do siebie. Dziękuję.
Mirku, ja mam jeszcze jedno pytanie, za, zanim, zanim ci po, <laughs> po, zanim ci podziękuję.
A, ma. O.
Mam jeszcze jedno pytanie. Mamy tutaj wielu miłośników historii i oprócz tych twoich rysunków, plakatów jest jeszcze taka, taka fotografia tablicy, którą my postanowiliśmy pokazać na wystawie.
Tak. Mhm.
Jakbyś mógł dwa słowa na ten temat powiedzieć.
No, ta tablica jest poświęcona pierwszemu korpusowi wojsk polskich stacjonujących w Szkocji w czasie drugiej wojny światowej. Generalnie ten korpus miał, liczył około czterdziestu tysięcy żołnierzy i tak się złożyło, że ja przez pół roku byłem ogrodnikiem na takim zamku w miejscowości Weem. To jest region Perthshire i tam przez pół roku no, pracowałem jako ten ogrodnik. Właściwie to, to był taki plener bardziej niż, niż jakaś praca. W każdym razie tam od słowa do słowa zarządcą był niejaki David Henderson. On był w stanie spoczynku majorem Armii Brytyjskiej, ale elitarnej jednostki szkockiej Black Watch. I kiedyś, siedząc sobie w ogrodzie, podszedł do mnie i zapytał się, czy ja bym nie zrobił, skoro jestem rzeźbiarzem, tablicy pamiątkowej poświęconą polskim żołnierzom, ponieważ ci żołnierze stacjonowali podczas drugiej wojny światowej na tym zamku, um, który był, spełniał rolę swego rodzaju składnicy medycznej dla szpitala w miejscowości Kenmore. Tam tych szpitali polskich, zaznaczam polskich, było w Wielkiej Brytanii sześć czy siedem, dwa, nie, siedem było. A dwa takie szpitale znajdowały się właśnie w Szkocji. I tak od słowa do słowa wpadłem na taki pomysł, że jeżeli już robić jakąś imprezę i taką tablicę miałbym wykonać, no to musi być to już na takim, no, z taką, że tak powiem, pompą. Więc zaprosiliśmy weteranów, którzy jeszcze, jeszcze byli w tym czasie na terenach Szkocji. Zjechał się cały ród klanu Menziesów, który jest dosyć potężny i właściwie swoje siedziby ma na całym świecie, od Nowej Zelandii po Kanadę. Akurat oni raz w roku mają ten zlot, więc jeszcze słońce zaświeciło, więc naprawdę była fantastyczna atmosfera. No a jak do tego doszło, to i, i ile problemów, żeby coś takiego zrobić i zostawić po sobie ślad, no to to już nikomu bym nie zazdrościł. Na pewno drugi raz bym się tego nie podjął. W każdym razie zostawiłem tam swój ślad po sobie i, i, i tyle.
W podziękowaniu za, za wystawę. Oddaję wystawę i artysta, artystę w Państwa ręce, więc proszę oglądać, proszę pytać. Te prace naprawdę budzą uśmiech, ale też głęboką refleksję, więc mamy nadzieję, że Państwu ta wystawa się bardzo spodoba. Wino i słodycze dla Państwa, więc miłego oglądania.
Również dziękuję i życzę miłych i niezapomnianych wrażeń.
Mirku, spotykamy się po raz kolejny, tym razem z okazji twojej wystawy w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze. Powiedz o pracach. Jakie, jakie prace wybrałeś tutaj na tą wystawę?
Przede wszystkim wybrałem prace, które mają dobrą rozdzielczość, jeżeli chodzi o skany. I to, i, i te prace, które są według mnie najciekawsze. Chodzi o to, że nie są to do końca prace satyryczne, ale tak około satyryczne, takie quasi-satyryczne. Więc opowiadają jakby o sobie same. Każdy może odczytać to tak, jak powinien, więc ja nie muszę o tym nic, nic dopowiadać, nic nie muszę dodatkowych słów używać. Co innego jak tutaj ten plakat, czy drugi plakat, to, to są plakaty filmowe, to, to one rządzą się też swoimi prawami, ale to trzeba obejrzeć fabułę filmu, żeby wiedzieć, o co chodzi. Tak samo jak z ilustracjami do twórczości Gałczyńskiego.
Powiedz, jaki to jest ułamek prac, bo tych prac na pewno jest dużo, dużo, dużo więcej.
Liczysz w ogóle, ile tych prac już jest?
Szczerze mówiąc, ja nie jestem rysownikiem typu takim jak, nie wiem, Andrzej Mleczko czy Heniek Sawka, którzy potrafią robić, z tego co mi, co wiem, to w pięć minut potrafią zrobić, chodzi o tylko o pomysł i narysowanie. Moje prace są czasochłonne, a generalnie w jakimś sensie tych prac nie jest dużo. To jest jakiś wycinek, ale tych prac nie mam dużo, nie, nie zrobiłem dużo na przestrzeni tam dziejów swojego życia, tylko robiłem to no, od okazji do okazji, może tak. Może był jakiś temat ciekawy na jakiś konkurs. Też nie mam ciśnienia, żeby brać we wszystkich konkursach. Generalnie nie mam potrzeby takiej, żeby um, non-stop jakby uczestniczyć w tej materii. Zresztą ja od tak zwanego rysunku satyrycznego dawno temu odszedłem. Nie lubię szuflad, szufladkowania, szablonowości jakiejś. Nie lubię też być kojarzony jako właśnie ta osoba, która, bo niektórzy jak już wpadną w taki przedział, to są przez całe życie, a mnie to są jeszcze inne środki wyrazu, gdzie mógłbym się, że tak powiem, spełnić, zrealizować. Chociażby ta współpraca moja, która już trwa piętnasty rok z archeologami, gdzie dzięki tej współpracy po, jakby pogłębiam też swoje, oprócz tam zainteresowań manualnych i warsztatowych, pogłębiam swoją wiedzę ogólną i, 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 i historyczną też, nie? Głównie.
W dniu dzisiejszym y, zauważyłem y, po twoich reakcjach y, podczas rozpoczęcia sporo twoich znajomych przyszło. Tak jak wspominaliśmy w Centrum Kultury, ty jesteś mocno związany z Kamienną Górą i dużo twoich przyjaciół dzisiaj przyszło na wystawę.
To się cieszę z tego powodu, ponieważ no, kawał życia tutaj przeżyłem. Zresztą bardzo e, mieszkałem tutaj w bardzo ciekawym czasie, gdzie rzeczywiście no, życie takie poza domem tutaj kwitło i, i to bardzo tak, że tak powiem, rock'n'rollowo, bo mnóstwo ludzi tutaj w tych piwnicach, gdzieś w garażach zakładali swoje kapele różne muzyczne, gdzieś później wyjawiało ich w świat, ale generalnie no, był tutaj taki tygiel swego czasu i, i
Wróciły, wróciły wspomnienia dzisiaj?
tak, i fajnie, że ja trafiłem akurat na ten czas, bo myślę, że to był najlepszy czas dla Kamiennej Góry. Później, no niestety, no, sytuacja geopolityczna, jak i ogólna tendencja, że no, ludzie wyjeżdżają, szukają innych opcji, niektórzy za granicą, niektórzy w większych miastach, niektórzy mają jakiś inny pomysł na siebie, więc um, trochę, trochę tych chłopaków e, wybyło z naszego puebla, że tak powiem, czyli parafrazując słowa tej piosenki.
Wracając do wystawy, zaprośmy może na, na koniec wszystkich oglądających, żeby przyszli do Muzeum Tkactwa i obejrzeli twoje prace.
Moi drodzy, serdecznie zapraszam na, do, na moją wystawę do Muzeum Tkactwa Dolnośląskiego. Wystawa chyba będzie wisieć, nie wiem, z miesiąc. Jeszcze, jeszcze tego się nie dopytałem, ale podejrzewam.
I tym szybciej muszą przyjść obejrzeć nasi widzowie.
Zapraszam i życzę miłych i niezapomnianych wrażeń.
Ja tobie dziękuję bardzo za rozmowę. Dzięki.